Siemano, witajcie z tej strony Buzkaa. Słuchajcie, za chwilę startuję M C H C, za chwilę, no o osiemnastej. Na samym początku mówię, żebyście dali łapki w górę, ponieważ na pięćset łapek, jeżeli uda wam się dobić do tej godziny, to udostępnię wam mojego teksturpaka, który będzie w opisie, ten po update'cie, więc ten troszeczkę pozmieniany. E, czekajcie, zaraz wam tutaj pokażę, jak to wygląda. No słuchajcie, jeżeli chodzi o tutaj podstawowe przedmioty, to wyglądają w taki sposób. Jeszcze tu craftinga nie pokazałem, kurczę. E, tutaj widzicie płotki, tu widzicie stoniareczka, wszystkie tutaj przeróżne miecze, łuk na przykład, koks jabłko, zwykłe jabłko, kilofy, e, potka, tak wygląda. Tak wygląda <clears throat> ten steak, jabłko to wiadomo, no i kompas na przykład. Dla przykładu podałem po prostu takiej temy. Tutaj widzicie, tak, tak by wyglądało wasza tutaj stoniareczka, jakbyście kopali, to by się oczywiście regenerowało. <clears throat> I słuchajcie, dzisiaj też wpadłem na świetny pomysł. Myślę, że to jest taki fajny pomysł. Ja jeszcze wam mogę ogień pokazać. Jest taki, bez koloru, taki szary w sumie. Um, jest mały, więc nie, nie przeszkadza. Charakterystyczną dla tego teksturpaka jest oczywiście moja maczeta, która jest niezastąpiona w walce ze złymi przeciwnikami. Oj, zepsułem. No i tak jak mówię, dzisiaj e, około dziewiętnastej albo dwudziestej odpalę live'a na YouTubie, więc e, jeżeli będzie oczywiście zainteresowanie, to go odpalę, więc napiszcie mi, czy chcecie takiego live'a zobaczyć, czy nie. Jak odezwie się tam, powiedzmy, nie wiem, sto osób, no to z chęcią, z chęcią takiego live'a zrobię. A jeżeli chcecie wcześniej oglądać przygody z, oczywiście z M C H C, to wiem, że na pewno Invi będzie miał live'a od razu na starcie, a ja, że tak powiem, z lekkim opóźnieniem się tam pojawię z pewnych powodów. No i cóż mogę powiedzieć, pięćset łapek, tekstur pack jest wasz, będziecie mogli sobie go pobrać. E, tutaj widzicie, <clears throat> takie są setki, tutaj ładne, piękne. Łuk jak się napina jest taki z takim kolorkiem, jest też z jakiegoś tekstur packa. Mm, jeżeli chodzi o G U I, no to zmienione zostało to, że tutaj macie moje, moje logo tak jakby wrzucone w crafting. No i cóż, zapraszam do testowania, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.